Uciekliśmy ze statków Among Us.
Tak, i tacy jesteśmy właśnie.
miło.
O Mangetsu, idziemy w przygodę.
Ej, ale bez no-clipowania Na mapie.
Chcesz przygodę? Może dojdziemy do Marsa.
Właśnie idę.
Gdzie ty?
Każda gra, w którą gram, jest
Lewo, prawo?
Lewo,
Dobra, lewo.
zbugowana, gdzieś Można klipować.
Zobaczymy, może wyjdziemy od drugiej strony.
Dobra.
Wracajcie tu!
Nie, nie ma mapy, idziemy dalej.
Junior, chodź z nami.
Wracajcie!
A co się stanie, jak dojdziemy do absolutu?
A jak, jak wy wybiegacie?
Wymiar astralny.
Przytrzymaj kontrol.
Eee, ten. Tylko to podczas gry też będzie można używać, to nie używajcie
No.
Mam nadzieję, że nie.
tego podczas gry, jak to będzie działać.
Chodź. Idziemy dalej.
O, żegnam.
Dobra, e, kość nie ma w ogóle.
To już nawet gwiazd nie ma, nie?
No chodźcie dalej, czemu wy stoicie?
No jest pół- A to ty u mnie stoisz.
Aha, czyli okej, czyli
Zablokowali to. Że na serwerze nie pokazał.
No.
Chociaż...
Wracamy.
<laughs> Wybiegliście w kosmos, cóż za przygoda, przypadek.
Kogo, pytam się,
Przygoda.
Już
kogo nie,
Nie zdarzyło ci się nigdy wybie wybiec w kosmos?
A, chyba trojka nie ma.
A ja wiecie, że dzisiaj Światowy Dzień Pizzy i w Żabce macie pizzę za złotówkę?
Nie ma Mega, mega dobra
A ty co, jesteś ambasadorem Żabki Karigona?
Elo?
Ja, bardzo dobra, bardzo dobra.
Siema.
Nie,
Gdzie są te mody?
Nie wiem, no bo nie wiem, czy wiesz, że na Getsuu teraz jak założysz konto na Żabce już to masz pizzę za złotówkę.
Aha, a na Getsy?
No.
Bo to do mnie by było akurat, jak miałem współpracę.
Ale to musisz założyć
Nuggetsy, nuggetsy będą na dzień kurczaka.
Mmm, dzień kurczaka.
Ja chciałem, ja chciałem powiedzieć, że do mnie już idzie pizzunia.
No ja już jadłem dzisiaj pizzu, nie?
Więc to jest na pewno prawda, że to nie jest żaden światowy dzień pizzy, tylko to jest włoski dzień pizzy.
A nie dzień pizzy włoskiej?
O, no właśnie.
Czy włoski dzień pizzy?
No, coś, no coś takiego właśnie, we Włoszech, nie?
Ja, ja podeślę, ja podeślę.
Znaczy, Powiem ci tak.
To podeślij Nuggetsy, znaczy Nexy.
We Włoszech jest-
Ty kurwo, teraz, teraz sam posyłaj.
Nie, nie, no chciałem, chciałem żeby Nuggetsu po prostu...
Posyłasz sam teraz, posyłasz sam.
Ja chciałem po prostu, żeby Mangetsu coś zrobił.
Nie, no. Tak obrazisz.
Ale ja mówiłem, nie no, nie mów, nie zwracałem się do ciebie, Nexe, po prostu.
Niesamowite.
Chciałem, żeby Mangetsu podesłał.
Nie, smutne, smutne, smutne.
Boże, no. Chciałem, żeby Mangetsu podesłał, a...
Tacy podobni jesteśmy.
tyle, no, żeby też coś zrobił, co nie?
Jej.
No i się zaczęło!
To drzewko,
Co jest tą rolą? Ale z, mam baita. Dlaczego dzisiaj rozegraliśmy trzy gry i w dwóch jestem imitatorem? To żeby chociaż ten imitator był jakiś interesujący. Bladii czeka na coś, ale on chce się tak naprawdę skryć. Za niebicie tracisz krycie. Czy służę do tego? Będę udawał, że robię. Ktoś mnie tutaj teraz rypnie, ja będę baitem. Będzie wiadomo, że to on. Nawet jeśli to będzie jakiś super. No i co przy tej antence? Zobaczymy. Czy moja rola... Nie, nie przysłużyła się.
E, o co chodziło z tym, że Bladii zniknął?
Yy, bo jest superem.
No jest super.
Ogólnie, ogólnie, ogólnie do wentów wskoczył prawdopodobnie Nexe.
Oho.
Tak na siedemdziesiąt procent, bo dół był czerwony.
Gdzie skoczyłem, kuźwa?
Dół był czerwony, generalnie ciało jest w laboratorium, prawy górny róg.
daj zjeść, to nie ja, to nie ja, egze, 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 egze,
Albo Mangetsuu, albo Karigoda,
ale... ale...
No to, to mógł być Mangetsuu, tak.
Dobra, chwileczkę, Chwileczkę. Niby Nexe, którego wentu niby użył.
No,
probówkowego, bo tam skończyłem rundę, kurwa.
Zielonego.
Stoję na, stoję na skanie.
No, ty tam stałeś, zanim ja tam przyszedłem.
Nexe i Junior stoją na skanie.
No,
A ciało umarło potem.
Ciało umarło.
Najpierw Nexe wstał na skan, a potem ciało umarło.
Ogólnie jestem na skanie, skończyłem tu rundę, ponieważ Maczałem pizzę w sosie czosnkowym i nie miałem siły się...
Ja widziałem tylko, że do Nexe.
A to była ta pizza z żabki, czy nie?
Ej.
To jest ta za jednego żabsa?
Dobra, to skip.
Skip.
Chyba nie.
Nexe, halo.
No, skip, no.
Nie chcę się przyznać.
Z żabki, to ta żabki...
Chyba-
Ta z żabki czy nie, bo mnie trzymasz niepewności.
Mam, mam, skłam, mam skłamać, czy zepsuć blok reklamowy?
Nie, no bo jak, jak nie z żabki, to cię wygłosujemy,
Na, powybijaj tych, powybijaj tych, co skipnęli Nexe.
Ej, dobra, ale czekaj, ale to czekaj.
Kłamstwa. To jest Among Us.
Czyli jak wentował, jak wentował to Jester, czy, czy ktoś się podmienił pod Nexę, bo nie kumam, o co, co się wydarzyło.
Nie, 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 to y, ciało było ogólnie na wencie, ja, widziałem, jak wskakuje do wenta, no i dół jakby Nexe, nie?
Znaczy, ja ci-
Widziałem. Albo czerwony dół. Czyli Mangetsuu albo Karigoda.
To ja ci powiem, o co chodzi, bo, bo Kubox po prostu jest egze i musi jakoś zrzucić tak winę na Nexę, ale w razie czego jeszcze mnie podpiął, żeby tak nie było do końca, że to jest na jedną osobę.
Nexe.
Dobra, skipujcie.
No no, ale zgłosił ciało, nie?
Nie, jakby wiecie, no ja nie mam z tym problemu, bo ja nie muszę wygrać, bo i tak moja postać y, Nie ma jakby, wiecie, no
Ja też nie mam z tym problemu.
Okej.
ja nie muszę wyrzucić Nexe. Możemy wyrzucić na przykład kogoś innego, nie? Na przykład możecie.
Ja też nic nie muszę już w życiu.
Nie ma problemu, Kubox, zajmiemy się tym.
No i fajnie.
O, egotista jest.
Nuda nic nie musieć.
Przemyślimy to.
No i, i, i kogo wziąłem?
Zadzwonimy.
Mistika teraz. Mistyczna moc, to jest jeszcze nudniejsze. Ale wykorzystajmy moc. O, ktoś tutaj padł na światłach. Ta jedna osoba. Nie pamiętam, kto to był. Ale łazimy coraz szybciej. Cześć, Graf. Wezmę sobie tutaj. Zrobię pał. I zrobię pę. I wiecie co? Mam taki plan. Bo... O! Gdzie, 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 gdzie strzałka jakaś, jakakolwiek? Yy, przed chwilą te dwa ciała padły, zaraz po sobie, jedno po drugim.
O, Chciałbym, chciałbym powiedzieć, że no kurwa odjebałem trochę manianę, bo się
No,
Dobra, po pierwsze Legion wyraża się, a po drugie co się wydarzyło, no.
stresowałem. Przepraszam, przepraszam, chciałem powiedzieć,
No.
Bladii, Bladii zebrał ludzi na Amonga i się dziwi, że ludzie
odpierdoliłem.
Nie, no, no drama, no tak, tak po prostu niekulturalni są, że to się w głowie nie mieści,
przeklinają, bo to za Amonga, niemożliwe.
Bladii, no będzie dużo, dużo będzie piptania, no.
nie mogę- No. No, no dobra, ale to będzie, ale to nie znaczy, że musicie tak agresywni być.
Proszę powiedzieć, co się stało.
No.
No właśnie, biegnę sobie, biegnę i zobaczyłem y, przy górnej dekontaminacji, że ktoś koło mnie przebiegł, a kawałek dalej leżało ciało.
No.
I stało się chlebem.
To
No, chyba tak.
No i właśnie, tu jest problem, kto przebiegł.
To ja, ja mam informację, że to jedno za drugim padło i zostało zaraz potem zgłoszone.
razie- Tak, ale obok siebie?
Mogły być lowersy czy coś takiego.
Obok siebie padały?
Jedno padło przy Witalsach.
Ja widziałem tylko jedno.
Ale jednocześnie, czy, czy
Tak jak co obok siebie padały?
Nie wiem, nie wiem gdzie.
Witalsach drugie.
Po prostu najpierw jedno, potem drugie i zgłoszenie.
Okej, okej.
Tak w odstępach.
Ej, to może Legion Bejcika trafił po prostu.
Nie, to nie mógł być bait.
Może.
Nie, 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 bo, to chwilę, Chwilę później musiało być.
Bo ja jestem baitem.
No nieźle.
Nie jesteś baitem.
Jestem baitem.
Ja jestem baitem.
Nie jesteś baitem.
Nie, nie jesteś baitem. Blaszka jest baitem.
Nie, to baitem.
Więc to był doświadczony zabójca.
Bladii jest baitem.
A raczej dwóch po dwóch stronach mapy. Najwyraźniej.
Zaczyna się na M, a kończy na Angetsu.
<laughs> No nie do końca właśnie.
Tak, tak słyszałem. Dobra, no nic się nie dowiemy, chyba musimy skipnąć.
Jedyne co mogę wam powiedzieć to to, że jak wszedłem do laba pod koniec rundy, to stał tajemniczy na środku korytarza.
A właśnie, Kupox umarł, a oskarżał Nexe, ale no...
Stałem,
Dobra.
Ja jestem teraz w O dwa. Znowu nic nie zrobiłem.
O dwa mówisz.
To jesz pizzę. Jedz tą pizzę.
Tak.
Om nom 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 nom.
La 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 la.
Czas wziąć coś w dłoń i om nom nom.
Ty, ty, ty chicken.
No, co rola to lepsza? Orial. Będę chociaż coś widział, jeśli będę się przy ludziach trzymał. Nie wiem czemu śmierdzi mi coś przy juniorze trochę, ale to dlatego, że wiecie, mam syndrom zwalania winy. Przy Bladim, Bladii tak... On tu znika. No nie no, on ma szaja i może chciał to jakoś wykorzystać, ale w pierwszej rundzie dwa ciała padły. No to Bladii tego nie mógł zrobić akurat. Zastanawiam się. Ciekawe, czy jestem bezpieczny, bo powiedziałem, że jestem baitem. Turu, turu, turu. Co probóweczki? Próbki, probówki. Ktoś idzie do dekominacji. Tam się kominy zdejmuje. Hmm.
Znalazłem ciało. Prawdopodobnie zabójca wskoczył do wenta.
O.
A gdzie jest ciało Bladii? Bo ja wiem, gdzie
ciało jest. Jest w adminie.
A gdzie w adminie?
No, w adminie, no.
A w sensie, ja wiem, gdzie w adminie, więc Bladii sprawdzam, czy kłamiesz, czy nie.
Dobra, ja mogę
Czekaj, Kari.
Przy wencie.
A, dobra, sorry.
Okej, przy książkach, dobra.
A skąd wiesz, gdzie w adminie?
No, bo mam taką strzałkę na każdy kill, stąd skąd wiedziałem, że jest double w ostatniej rundzie?
A A nie wentowałeś
Pamiętasz, to gadaliśmy, czy nie?
no, moment, ty, ale ty, Graf, byłeś, ty z tego co wiem, pobiegłeś chyba do medyka, to nie mogłeś tak dokładnie
przypadkiem graf do, do medyka? no.
Dobra.
określić miejsce,
Tak, ale już bieg, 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 bieg,
Nie, ale ja już zdążyłem przebiec przez ofisa, bo dziesięć sekund minęło od tego killa i minąłem Karigodę, który był w ofisie, który to potwierdzi.
tak, tak, Graf bieg, to prawda, to prawda.
A, a czemu nie chciałeś...
Bieg, ja mogę z tego, cleara, z tego killa wyczyścić Juniora i tajemniczego.
Dobra.
Ja mogę tajemniczego, Karigoda ciebie nie widziałem, ale mogłem nie
Jej.
no, Ja was widziałem, bo
zwrócić uwagi. Tak.
jeszcze.
tajemniczy cię pilnował na skanie.
No nie wiem czemu. A faktycznie, ty byłeś przy tym, przy, tym, przy telepor, przy byłeś, no.
Tak, tak, tak. Ja patrzyłem, ja patrzyłem, czy wy się nie zabijecie, więc, więc jakby wy nie mogliście na dół zejść, jak, jak, jak waliliście razem konia sobie.
Aha.
W sensie jakby jak razem trzymaliście się za ręce.
To teraz musimy zastanowić się, kto zabił.
Czy ktoś widział takiego nałogowego zjadacza pizzy, który się nie odzywa teraz, czy tak nie?
Nie no, wychodzi na to, że Nexe albo Blaszka,
Nie się,
No Wiem właśnie.
Nexe albo Blaszka.
No mi się wydaje, że Nexe,
Nexe był podejrzany, miał siedemdziesiąt procent na Nexe
To, to ja, wypierdolcie mnie.
Okej.
Boże, jak on się rozruszył.
To jest taka, to, to jest taka, wiesz, metoda manipulacji.
Nie, Nexe albo Blaszka, to jest
Powodzenia, Blacha. W ogóle tych zjebów.
Nie, no Nexe, nie denerwuj się.
Mm.
O co chodzi?
ja
Nie wiem jeszcze jak Mangetsuu, ale Mangetsu też był u góry. Mangetsu też był gdzieś u góry.
jak mam Strajka, kurwa.
Byłem u góry, owszem, za grafem.
Do mnie, kurwa, gadacie.
Proszę być wyrażać się, no.
Kurczę,
To na kogo głosujecie?
Ja na- ja na Blaszkę.
Nie buzią, nie powinienem.
Ja na skipa.
Ja mam wyrzuty sumienia.
Nie To, że jem posiłek. Jebać was za to.
Ja mam wyrzuty sumienia, bo mogę uwierzyć Kuboksowi z pierwszej rundy, co mówił.
Elo. Ale ja głosowałem coś.
A co mówił?
No w końcu mogę zjeść w pokoju.
Że to może być Nexe. To ja już wiem dlaczego tak mógł uważać.
A dobra, tylko ty, Mangetsuu, mówisz, to nie ma co.
Okej.
Nadal nie wiemy, kto zabija, musimy być czujni.
Ja mogę naprawiać.
Agresywny łysy dzisiaj.
Agresywny łysy. Będę tutaj szedł i sobie pójdę do Wenta i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie mnie widział? Chyba mnie nie widział. O. Czy zostało naprawione? Szybko? Ja nic nie zrobiłem. Gdzie ktoś tu idzie? Gdzie Venerer? Yy, Venerer jest chyba.
Aha.
Venerer i... Yy, a, a, glitch?
Ej, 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 ej,
Glitch?
Dobra.
Czy, czy tylko mnie losowo spowalnia?
Tak, no to to jest Venerer.
Venerer.
Venerer i Glitch jest. I tak, jeden na pewno jest Blaszka.
Choroby weneryczne. Co?
Jest chyba Venererem.
Blaszka brzmi, jakby był impo, ponieważ jedyny nie był ręczony za w poprzedniej rundzie, kiedy Bladii znalazł ciało. E, tylko na szybko powiem, Junior leżał w adminie i był crewmate'em.
Tak, e, Junior, a czekaj, Dobra, to się zgadza, to, to się zgadza.
Wcześniej o tym wiedziałem, nie chciałem tego mówić.
Juniora zostawiłem w specimenie i pobiegłem na górę i Junior y, musiał pobiec w dół, bo go nie widziałem u góry, bo robiłem teraz światełka, więc albo, nie no, w sumie Graf mówił, że, że ten, że w sumie powinien znajdywać ciało. To by się zgadzało, znajdzie to ciało.
Mnie się wydaje, że, że Blaszka jest Venererem, a Graf może być Glitchem, ale co do Grafa nie jestem pewien. Do Blaszki
Tajemniczy, a czemu się teraz... tajemniczy, czemu się teraz nie trzymasz y, tego Juniora?
Mangi, jaka rola wie, kiedy ciała umierają?
Mystic na przykład.
Ja tylko się w tamtej rundzie trzymam Juniora po prostu.
Ale nie jesteś na sto procent Mystikiem.
A dlaczego tylko w tamtej rundzie się trzymałeś Juniora?
To czekaj, Mangi.
Tutaj ci śmierdział?
No, dokładnie.
A może śmierdział trupem?
Oraz byłeś, Oraz ty tam z nim wchodziłeś, więc nie chciałem, żebyście, no, zabijali się
Mangi, Mangi, dam, wytłumaczę ci coś. Ty wiedziałeś, że tamte kille by- były double killem i wiedziałeś, gdzie jest jedno, ja mu powiedziałem, gdzie jest drugie, bo miałem strzałkę. W następnej rundzie, jak Bladii był przy killu, miałem strzałkę. W tej rundzie tylko dlatego znalazłem Juniora, że nie miałem strzałkę. Chcesz więcej wytłumaczeń, czy już mi ufasz?
Mm, średnio, no ale znaczy wiem, do czego zmierzasz, ale...
Dobra, Bladii, co ty powiesz, bo jakiś giga cichy jesteś, a ty jesteś giga mądry.
Nie, no, Graf mówi, że jest... No Graf generalnie mu sugeruje, że jest amnezjakiem, tylko bez sensu. Bo ja byłem- Nie?
Nie, nie, jaki amnezjak, kurwa, jak, jest inna rola, która ma strzałki. No dobra, nie, już się wystarczająco wys- wysprzęgliłem, po prostu.
A, okej, kumam, wiem, o co ci chodzi.
kurwa, nie myślicie dzisiaj.
O, wiem, o co ci chodzi, kumam, o co ci chodzi, dobra.
Yy...
Eee, i co? Ja nic nie mówię, no bo ja nic nie widziałem, tylko że ciało po prostu... I nie, no wiem, że po prostu ciało spadło zaraz po... i zaraz po chwili zostało zgłoszone, tak naprawdę.
No ja
Blaszka,
osiem sekund,
tajemniczy
Blaszka.
osiem sekund żyło.
Nie, nie, Co?
Bla- mam- mam pytanie.
To była jedna sekunda i zostało zgłoszone.
Masz pytanie?
Bladii w tej rundzie?
Bo do niczego... Bo zaraz...
Tak, w tej rundzie.
Dobra, głosuję na Bladiego.
To musi być Graf w takim razie. No bo...
Nie, Bladii za, za, za dużo pierdoli.
Tajemniczy nagle nie żyje?
No.
Bladii, ty potrafisz grać w tą gierkę, a w tej rundzie pokazujesz nic ciekawego, więc jesteś impo.
Albo Blaszk, Blaszka. Dobra, to może zagłosujmy na Blaszkę, bo jest pewniaczki. A, Blaszka na mnie
Bladii i Blaszka według mnie.
Ale nie, bo Mangetsuu chciał coś gadać ze mną.
zagłosował. Dobra, ja na Blaszkę.
No nie mogę.
Dobra, jest okej.
Jeszcze nie pogadaliśmy, Mangetsu, trzymaj się, o siedem.
W jednej i drugiej rundzie Bladii mówisz, że ciało leżało długo, kiedy w
<laughs> Dobra, wziąłem Juniora jeszcze
Nie, nie,
każdym z...
na szybko.
leżało...
wcześniej nic nie mówiłem, a teraz mi...
Mówisz, że leżało krótko.
No bo teraz mi leżało krótko.
Mówiłeś, mówiłeś. Teraz nawet nie pamiętasz, co gadałeś.
Bloody Jester? Warden. Czy mam zaufać Grafowi? On mógł to jedno zabić. Aha, w sumie miałoby sens, jakby był faktycznie tym. Dobra, dam mu tę tarczę. Może być tym medium. Mogę mu zaufać, bo niby wiedział, gdzie jest wcześniej ciało i poszedł szukać za duchem, tak mi się wydaje. To by bardziej na jakiegoś Bladiego Karigodę faktycznie wskazywało, ale no zobaczymy. Pomyślimy. A tak to może taski się uda zrobić. No Venerer mi się wydaje, że Blaszka był ten Venererem, bo widział, był fasolką szarą, a potem skręcił do mnie, jak widział, że na kamerach jestem. A ja akurat byłem w wencie, się tak wycwaniłem. To jest to, co mogłem zrobić. Tą klasą imitującą. Ale przeszkadzasz temu glitchowi.
No dobra, Bladii. W, te, w poprzedniej i przedpoprzedniej rundzie te ciała były z osiem dziesięć sekund, więc nie wiem, co ty farmazonisz, że było jedno, dwie.
Przed... Te, w poprzedniej, nie, w poprzedniej rundzie było bardzo mały cooldown, a w poprzedniej, poprzedniej to nie wiem.
W tej, co ja zgłosiłem Juniora i w tej, co ty zgłosiłeś w adminie, to było z dziesięć sekund, każde z tych ciał.
W adminie, w adminie to mogło być dziesięć sekund, ale te co ostatnio to było w miarę krótko. No mniej, mniejsza o to, no nieważne, no na razie czekałem, czekałem jak się coś wydarzy, nic się teraz nie wydarzyło.
Hmm, Mangi za mną biegał w tej rundzie dużo, ale go zgubiłem.
A no i teraz ciężko.
Mangi również, kiedy byłem razem z nim w medyku, to Mangi mnie osądzał o killa
No nie, bo też killa.
Tak, bo nie rozumiałem, ale...
tego w adminie. I Mangi mi nie ufa, kiedy podałem bardzo, bardzo jasne dowody do tego, że jestem mistykiem.
Nie jesteś... Dobra, nieważne.
Dobra, nieważne, no wiem już kim jest.
Yy, ale wiesz co, Graf, przeanalizowałem to sobie i doszedłem do wniosku, że twoje informacje teraz się zgadzają z tymi poprzednimi, bo wcześniej myślałem, że może, może, może przewentowałeś do tego, ale teraz widzę, że masz jakiś powód, więc Karigoda albo Bladii.
No bo są prawi prawdziwe.
Właśnie kurwa Bladii jest dziwny w tej rundzie, w sensie jakby
No nie, no ja nie jestem.
Nie wiem, jak nam...
jak...
Ja ufam Bladiemu, bo po prostu sfarmazonił trochę, bo nie, nie jest uważny. Dla mnie to jest Kari, może Mangi.
Ale też jest jeden zabójca z drugiej strony, nie musimy też tak na siłę wyrzucać.
Hmm, kurwa, teraz nie Mangi.
Tylko myślę, że Mangi, jeżeli...
No jakby tak.
Dobra, nie, ja myślę tak. Ja myślę, że Mangi jest bezpieczny. Nie mogę powiedzieć dlaczego, więc daję Karigoda.
Kurde, jeśli Graf mnie ciula... Dobra.
Nie, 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 Mangi.
Nie,
A nie chcemy może to
Ja my...
no właśnie teraz nie.
jeszcze skipnąć i po prostu
No właśnie się
No
poczekać na
zastanawiam, czy to nie byłoby
właśnie jakoś
Getsuu?
lepsze rozwiązanie.
dziwnie, dziwnie ten, no jest czterech, więc trzeba po prostu przycisków, przycisków, przycisków nie było, nie?
Może skipnijmy to i po prostu poczekajmy?
Przycisków nie było.
Też...
Mangi, jeśli ty jesteś mistykiem, zagłosuj na Karigoda.
Ja bym to skipnął, szczerze mówiąc. Ja bym to skipnął. Tak szczerze mówiąc.
Dobra.
Czuję, że jeszcze trzeba, trzeba poczekać.
O, widzę, tylko Graf tutaj naciska mocno.
Trzeba, trzeba poczekać, jak się coś wydarzy.
Hmm.
Ja nie mam pewności.
No Graf za bardzo puszuje coś i to jest dla mnie dziwne. Dwóch zabójców nie żyje, bo widzę, że właśnie Blaszka i Tajemniczy mają Mirrorcaster. Mogę dać na, na kogoś, nie wiem, na Grafa dam, yy, tak?
Graf ma tarczę, nikt go nie odpieprzy. W razie czego, jakby jednak nie był zły i zobaczymy, jak to się potoczy dalej. No Bladii nie gra, w pierwszej rundzie nie mógł zabić na tym szaju. Nie sądzę. Pff, trudno powiedzieć. Ja nie wiem, mam teraz papkę. Wertuję gdzieś tam informacje w głowie, które padły w grze, żeby móc je połączyć z tym, co się teraz dzieje, ale nie mam za bardzo aż tylu podejrzeń wobec kogokolwiek, żeby, żeby cokolwiek tutaj z tego wyciągnąć. O! A, Graf nie został zaatakowany. Mirrorcaster, odbijacz. Nie wiem, dam znowu na Grafa. Zobaczymy, czy coś się stanie więcej. I ja jestem raczej teraz zagrożony, ponieważ dla ludzi jestem w miarę clear. Tak mi się wydaje. I... Co to było? I możemy to na taski wygrać? Nie wiem.
Jak chcesz zrobić tego jednego taska? Ej, bo A B zacznie robić?
Graf łazi po mapie i szuka.
Musisz.
I szuka.
Nie muszę.
Ja nie robię swoich, więc nie ma sensu.
Ale Graf... O! Teraz mogę... Neutral killing. Yy, zobaczę, spróbuję zunleashować. Jak to się robi? Ja muszę podejść do tej osoby. Spróbuję wykorzystać rolę. Hmm.
Ja pierdolę, zżygam się,
Zajebałeś Grafa.
się!
Co się stało?
Nie mogłem, nie mogłem!
Dlaczego nie mogłeś mnie zabić?
Bo ja ci dałem tarczę, Graf, dałem ci...
A ja tobie dałem Wardena!
Ja ci dałem Mirrorcastera i zabiłem Karigodę.
Generalnie...
Bije Grafa, nie da się, bije tego,
Nie, jakbyś on miał tarczę, ale jakbyś drugi raz podszedł, tarczy już nie miał i, i mógłbyś go zabić.
było, było trzech Wardenów,
tak, tak, prawda.
A ja nie wiem, działa, chłopie, ja, ja zobaczyłem szary ekran, zacząłem spierdalać, w Bladiego się przemieniłem z paniki.
No właśnie widziałem cię, jak byłeś przemieniony we mnie.
No wiem, widziałem.
Bo ja byłem niewidzialny, Karigoda.
A gdy, gdybyś zabił Grafa, to Bladii byłby w stanie uwierzyć, że to Mangetsuu go odjebał.
No.
Ja co, ale co to było?
A ja od ciebie uciekałem.
Ale ja nie miałem za bardzo poszlak, bo każdy z was coś mącił trochę. Albo w niezrozumiały sposób podawał.
Ja
Ja, ja jako amnezjak claimowałem Mystika, nie?
No tak, a ja byłem y, im, tym, imitatorem, wiedziałem, że Mystic jest ktoś inny.
Ja...
A ja zjadłem, dziękuję, że mnie
Myślałem, że jesteś medium.
Nie, medium nie będzie sąd ciała.
Dobra, neutralek, egze? Egze. Tylko <laughs> ja nie wiem, czy mam tak oskarżać Grafa, grę temu też oskarżałem. To zawsze jest takie śliskie, bo, bo potem ktoś ci powie, że się uwziąłeś. No ale mam rolę, no. Mam rolę, parolę. Ewentualnie pod Jesterka bym pograł bardziej. Kamera, akcja, światła. No i zauważyłem, że ja egze niepotrzebnie rzucam jakieś podejrzenia. Moim zdaniem lepiej by było, gdyby ktoś pierwszy Grafa osądził o coś i wtedy bym się przyłączył, bym wturował. Jak ja to zrobię, to zazwyczaj nie wychodzi. No i co teraz? Czy poszło tu jakieś zabójstwo? Ktoś jest na kamerach. Ale jest to miejsce tak zwane dla zag... O, niestety amnezjak. Mogę podnieść rolę, ale czy jest sens?
Żebym podnosił rolę grafa? Chyba nie.
Ej, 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 panie Troy.
Słucham.
Ciało grafa jest y, przed wejściem do Weaponsami, a ty biegłeś, y, biegłeś z tego, z admina w
Prawda?
Mangetsu ma
tamtym kierunku.
Mnie zastanawia jedna rzecz, e, o którą, o którą chciałem się zapytać.
Mhm.
Biegłem, biegłem, stanąłem tam.
Czemu Karigoda z Trojem wychodzili ze specimena, a w specimenie leży zabity chyba tajemniczy
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem, że to będę ja. Wiedziałem.
Jaką masz neutralkę, Mangetsuu?
albo gra?
Gdzie stoję?
Eee, słabą, jedną z najgorszych, jakie się da.
Nie no. Nie no, Troy, Troy jest...
Juggernaut czy Blitz?
Gdzie Bladi stoję?
E, Karigoda został w środku, został w adminie, a Troy wybiegł i zabił grafa.
Egzę miałem.
Ja nie byłem w specimenie
Aha.
Ja, która to pierdolisz teraz?
dziś, teraz ani razu.
Nie, nie, nie pierdolę, tak się składa.
A teraz jestem przy samym ciele przy Weaponsach.
Nie, nie, pierdolisz.
To prawda. Dobiegłem właśnie do tego ciała i tam Karigoda powiedział <gasps> ja zgłosiłem.
No dobra. Na jakieś, na jakieś dziewięćdziesiąt osiem przecinek trzy procent jest Troy.
W specimenie nie byłem ani razu, biegałem od adminów do Weaponsów. No, do Witalsów.
A nie, to Karigoda z Kuboksem wybiegał. No to nieważne.
A Mangetsu?
W każ...
Ja jestem...
Ja nie biegłem z Kuboksem, nie byłem w specimenie.
No jak nie byłeś?
<laughs>
Byłeś! Razem z Kuboksem wybiegliście.
No nie byłem, nie byłem, ani razu nie byłem.
Dobra, ja zagłosowałem na Troja.
A może...
Nie byłem, naćpałeś się.
Mi coś śmierdzi, Karigoda.
A nie, dobrze myślałem.
A do, a...
Karigoda i Troy, dobrze. To ja przecież Kuboks nie żyje.
Nie,
A,
Dobra,
zajebiście, nie byłem ani
było?
to tak, uwaga, cisza.
razu.
Generalnie Karigoda i Troy wybiegali ze specimena, Kuboks jest... Kuboks leży martwy po prostu w specimenie.
O nie.
Słuchajcie, nie byłem ani razu w specimenie, widzieliście, że biegałem od admina do Witalsów, a teraz jestem przy Weaponsach, przy ciele Bloody Megs albo pierdoli
No.
Karigoda, zajebałeś
głupoty.
Yy, Bladii nie może mieć egzę.
Kuboksa.
Ta, nie mam egze.
No to pierdoli głupoty.
Natomiast
No
Bo spójrz,
poza tym osiemdziesiąt
dobra, no to pierdoli
spójrz na moją...
procent...
głupoty, no.
Na mój dopisek.
Pamiętajcie, że osiemdziesiąt procent neutralny jest na Getsuu.
A co to znaczy?
Tak, i, i trzydzieści
Gdzie to jest? Ło, czemu tak jest?
Dobra, daję, daję Karigodę.
procent, osiemdziesiąt procent neutralny
Ja...
No mówię,
i trzydzieści procent
No to kurwa gamoniu
Karigoda,
Jester.
jeden, czy ty, czy ty używasz swojego mózgu?
Karigoda i Troy. Dwóch impostorów.
Troy, nie, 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 tylko Troy, tylko Troy.
Tylko Troy.
Karigoda i Troy zabili bezczelnie
Ja skipnąłem zawczasu, no.
No.
Kuboksa.
Da, daję Karigodę.
Tylko Troy.
Nie byłem w specimenie, Bladii jest po prostu pod wpływem harnasia.
To gdzie byłeś, Karigoda, jak nie w specimenie?
Przecież powiedziałem przed chwilą, ty gamoniu jeden,
Pod wpływem pizzy.
Oj, kurwa, czemu ten skip?
wszystko ci powiedziałem.
Karigoda, ale zjedz tę sobie pizzę może, co?
Czemu ten skip?
Uspokój się.
Nie, no nie wierzę, przecież...
Ja się najadłem, stąd mam tyle
Żebyś Troy nie wyleciał.
Zajebał mi kumpla.
energii.
No, nie, no jak nie nic nie mówił.
W specimenie byłem, kurwa, nie byłem ani razu w specimenie w tej rundzie.
No byłeś w specimenie i cię złapałem na gorącym uczynku, gałganie, że zabiłeś.
Weź ty, pierunie jeden.
Bo to jest ten, Spaceman cały. Człowiek przestrzeń.
Wiem, że ty to jesteś, Karica. Gdzie się ukryłeś teraz?
Może jak Bladii byłby szeryfem, go odwaliłbym sobie, wziął rolę? Chyba żeby go zgłosił. Zobaczymy. Ja sobie tu posiedzę. W moim ulubionym miejscu. O, jest, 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 jest. Zobaczymy. Proszę, żeby nikt nie zgłosił tego. Uwaga. Ja jestem scavengerem! Jej! Ale jazda. A czemu yy, nie mam strzałeczki do kogoś?
Aha. Co to? Co? A, nie mogę go zabić. On ma tarczę? Ma, ma tarczę. Czegoś. Hmm. Dobra, osiemdziesiąt osiem cooldownu, no dajcie spokój. Zanim to się załaduje.
Boże, ciało jest znowu w bardzo podobnym miejscu.
Karigoda!
Ma bardzo mało minut, ma bardzo mało minut.
Czy ktoś schował ciało Troja?
e, tak. Powiem tak, żeby nie było, że nie...
No tak, Karigoda przebiegał obok, to schował pewnie.
Słuchajcie, jakby dam szybko informację, żebym, nie wiem, może jakimś cudem nie zginął. Yy, kwestia jest taka. Legion przebiegał, ale wbiegł do Weaponsów i Weaponsy był zamknięty i on był w środku, więc nie zdążył.
Yy, Hunter czy Sheriff? Sheriff.
Więc jest w środku. Yy, ale...
Kurde, Hunter!
Co się pozbyliśmy. Ale informuję, bo mogę zginąć.
Kuźwa, no i se pograłem tym scavengerem. No, mówię pięćdziesiąt pięćdziesiąt, Hunter, Sheriff. I nie wyszło. Pomyślałem, że Hunter ma... Y, Sheriff ma mniej cooldowna niż... Niż ten.
Dobra, ja mam ważne, ja mam ważne
Ale to spieprzyłem. Dobra, żałuję, że podjąłem ryzyka. To byłaby fajna runda, zepsułem to.
Zostajesz tylko ty, no.
No, ja się nie potwierdzam.
Legend jest szybszy niż wasza dwójka na pewno.
To co, skip?
No, skip.
No skip, skip.
O kurwa. O kurwa.
O ja pierdolę.
Ej, ale, ale jaja! Ja nie myślałem, że wy do Nexy głosujecie.
O kurde, mocno.
Ej, to było zajebiste.
Ale milimetry, ty!
Ciekawostka, zagłosowałem sam na siebie.
ja coś Ja lecę, dzięki
Zagłosowałem, kurwa, sam na siebie.
Siema.
Ja
Żeby
Let's go!
No ja dałem na Patmaza, nie?
Widzicie, widzicie tę rolę?
Mało, mało brakowało.
Ja byłem egze i potem amnezjakiem i potem wziąłem sobie scavengera, ale strzeliłem Bladiego szeryfa i tyle się skończyło. Jedna runda.
Mnie szeryfa? Czemu mnie szeryfa akurat?
No bo ty odwaliłeś, widziałem.
Nie, Eybi odwalił.
Nie, Eybi odwalił.
A, a czemu nie ma czatu impostorów?
Aha, no ale i tak nie strzeliłem.
Czemu nie ma czatu impostorów?
Aha, wiem! Bladii, bo ty mówiłeś, że idziesz go odwalić, czy coś takiego. I...
A, kumam.
No.